Drodzy przyjaciele Przymierza z Maryją, choć wszystko wskazuje, że ograniczenia spowodowane epidemią koronawirusa odchodzą w przeszłość, to jednak wirus pozostaje wśród nas. Niestety jeszcze wiele osób cierpi lub cierpieć będzie z jego powodu. O ile przezorność nakazuje, by nie wystawiać się bez potrzeby na niebezpieczeństwo, to jednak lęk przed wirusem nie jest postawą godną katolika. Jak pisał święty Cyprian, śmierci ten niechaj się lęka, kto nieodrodzony z wody i z Ducha Świętego na ogień piekielny jest skazany. Ten niechaj drży na samo wspomnienie śmierci, kogo po tej pierwszej druga śmierć czeka. Warto czasem zaglądnąć do skarbnicy tradycji Kościoła, by zaczerpnąć z niej ożywczej nauki. Uczyniliśmy tak w gronie redakcyjnym i skutkiem tego jest najnowszy, sto dwunasty numer Przymierza z Maryją, który właśnie pragnę Wam, drodzy przyjaciele, zaprezentować. Jego temat brzmi Kościół wobec zarazy. Wewnątrz znajdziecie Państwo szereg artykułów ukazujących, jak Kościół stawiał czoła epidemiom, zarówno od strony duchowej, jak i samarytańskiej, niosąc pomoc ofiarom. Pierwszy artykuł zatytułowany Matka Boża naszą opiekunką poświęcony jest Najświętszej Maryi Pannie, która nie jeden raz udowodniła, że bliski jest jej los czcicieli. Autor wspomina przy tym dwa cudowne wizerunki Najświętszej Maryi Panny, przed którymi ludność modliła się i wypraszała ochronę w obliczu epidemii. Matki Bożej Nieustającej Pomocy oraz Matki Bożej Ocalenie Ludu Rzymskiego, nazywanej także Śnieżną. Oryginały obu znajdują się w Rzymie. Kolejny tekst, Kościół w czasie epidemii, to wędrówka po dziejach Kościoła, od zarazy w Kartaginie, którą opisał święty Cyprian, przez regularnie dające się we znaki mieszkańcom Europy, ale także innych kontynentów, pandemię dżumy, ospy, cholery i grypy. Poznajemy świętych, o pomoc których wierni modlili się i za pośrednictwem których otrzymywali liczne łaski. W dziale Historia przypominamy postać wybitnego kaznodziei, który poświęcił życie, by nieść posługę duchową ofiarom cholery w Wielkopolsce, księdza Karola Antoniewicza. To wspaniała postać, wdowiec, który przedwcześnie stracił nie tylko żonę, ale również piątkę maleńkich dzieci, a mimo to nie załamał się, nie obraził się na Pana Boga, lecz wstąpił do zakonu jezuitów. Pełnił w nim posługę kaznodziei. Był zresztą nie tylko misjonarzem, który nawracał chłopów winnych morderstw popełnianych na szlachcie w czasie rzezi galicyjskiej, ale także poetą. Zawdzięczamy mu tak piękne i znane pieśni jak W krzyżu cierpienie, Chwalcie łąki umajone, czy O Maryjo przyjm w ofierze.
W numerze nie braknie słowa kapłana. Autorem jakże aktualnych rozważań pod tytułem Żyć Eucharystią w czasie zarazy jest ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, Chrystusowiec. Kryzys związany z koronawirusem zachwiał stabilnością finansową wielu klasztorów, zwłaszcza mniejszych, w dużej mierze uzależnionych od datków pozostawianych przez pielgrzymów. Zainspirowało to redaktora Pawła Kota do przyjrzenia się bliżej historii ograbiania polskich klasztorów przez zaborców, a potem przez władze komunistyczne. A przecież, co podkreśla autor, w dniach ataku koronawirusa zakonnicy i zakonnice wykazali się ogromnym zaangażowaniem w niesienie pomocy chorym i potrzebującym, po raz kolejny udowadniając wielką swoją przydatność dla społeczeństwa. W najnowszym numerze Przymierza z Maryją prezentujemy także sylwetkę świętego Szarbela Maklufa. Jest to fascynujący przykład mnicha, który popularność zdobył dopiero po śmierci, wymadlając u Boga morze łask dla wiernych zwracających się do Niego o pomoc. To tylko wybrane tematy poruszone na łamach najnowszego wydania dwumiesięcznika Przymierze z Maryją. Zachęcam Was, drodzy przyjaciele, do lektury. Zainteresowanych naszym apostolstwem oraz poprzednimi numerami pisma zapraszam do odwiedzenia strony internetowej w w w kropka przymierze z maryją kropka p l.